Tę kategorię w ostatnich dwóch latach zdominowali młodzi piłkarze Lecha Poznań. Pytanie, czy do Jakubów Modera i Kamińskiego dołączy Michał Skóraś? Łatwo nie będzie, bo w tym roku ma wyjątkowo silną konkurencję. Turbo konkurencję, można by rzec.
Kamil Grosicki, Pogoń Szczecin. Bartosz Nowak, Górnik Zabrze, Raków Częstochowa. Michał Skóraś, Lech Poznań.
Marcin Animucki, prezes zarządu spółki Ekstraklasa S A i Kamil Burzec, szef działu sportu Profus Management. Serdecznie obu panów zapraszamy na scenę.
Dobry wieczór.
Dość istotna adnotacja. To jest nagroda, którą tygodnik Piłka Nożna przyznaje tylko Polakowi. Obcokrajowcy mają swoją odrębną. Proszę bardzo.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo się cieszę, że już za niecały tydzień startuje runda wiosenna rozgrywek P K O Bank Polski Ekstraklasa i będziemy mogli się cieszyć i oklaskiwać wszystkich nominowanych i zwycięzcę tej kategorii.
Ligowcem roku dwa tysiące dwudziestego drugiego
Budujemy napięcie. Jest.
Jest zawodnik, który był najskuteczniejszy na boiskach Ekstraklasy wśród Polaków w zeszłym sezonie. Jest jedynym nominowanym Polakiem w tej kategorii. Przede wszystkim wygrał jednak brązowy medal Mistrzostw Polski w ubiegłym roku z Pogonią Szczecin. Kamil?
Grosicki.
Kamil Grosicki!
Kamil Grosicki jest z nami, już podąża na scenę. W minionych dwunastu miesiącach znowu odpalił tryb turbo. Dobry wieczór. W barwach Pogoni zdobył trzynaście bramek i zaliczył sześć asyst. W pełni zasłużenie wywalczył miejsce w składzie na mundial, a w nim wraz z zespołem jedną ósmą finału.
Dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło, że mogę odebrać tą nagrodę tygodnika Piłka Nożna. To jest naprawdę dla mnie wielkie wyróżnienie. Jako młody chłopiec pamiętam, jak chodziło się do kiosku, kupywało się ten tygodnik. Dzisiaj oczywiście można w internecie dużo na ten temat poczytać. Na pewno tej nagrody nie byłoby bez moich kolegów z drużyny z Pogoni Szczecin, bez trenerów. Wsparcie moich kibiców w Szczecinie czy w Polsce odczuwam to codziennie, jestem im na pewno za to bardzo wdzięczny. Ale przede wszystkim chciałbym też podziękować mojej rodzinie, mojej żonie Dominice, córce Mai, Marcelowi, rodzicom.
Przy okazji chciałbym też moją babcię pozdrowić. Dzisiaj mamy Dzień Babci i Dziadka, to na pewno będzie się cieszyła. Moje siostry. Więc mówię, naprawdę jest mi bardzo miło i cieszę się, że tu mogę dzisiaj z wami być i jestem dumny, że po powrocie do Polski pokazałem się z dobrej strony i dzisiaj jestem tu z wami, stoję na tej scenie. Ale wracając półtora roku temu do Szczecina, powiedziałem i głośno, że wracam tu do Pogoni, żeby zdobyć mistrza Polski. Staraliśmy się w tamtym sezonie, nie udało się. W tym sezonie na pewno będzie ciężko, bo Raków ma dużą przewagę, ale my się na pewno nie poddamy, będziemy walczyć, bo my jesteśmy Pogoń Szczecin. My cały czas chcemy się rozwijać, chcemy być najlepsi i serdecznie pozdrawiam tu wszystkich ze Szczecina i jeszcze raz dziękuję za tą nagrodę, bo jest to na pewno bardzo miłe uczucie dla mnie.
Kamil, wiesz, że mam od lat do ciebie wielką słabość, także ci swoimi kanałami tutaj sprzedaliśmy prawa telewizyjne do tej gali. Najpierw do Portugalii, wiesz dlaczego? No ale potem okazało się, że sprzedaliśmy też do, do Szwajcarii i do Włoch, żeby ten ewentualny nowy selekcjoner... No, skoro jest najlepszy ligowiec roku, no to przecież nie można go nie powołać na najbliższe mecze reprezentacji, prawda?
Powiem tak, rozmawiałem, <laughs> rozmawiałem dwa dni temu z prezesem i prezes nic nie mówił na temat nowego selekcjonera, więc y, y, nic nie wiem, ale tak jak zawsze powtarzałem, gra w reprezentacji to jest największy zaszczyt dla, dla piłkarza i ja jestem za każdym razem dumny, wychodząc na boisko. Byłem na Mistrzostwach Świata, zagrałem pięć minut, ale wchodząc na to boisko chciałem wykorzystać każdy kontakt z piłką, każdą minutę, żeby pokazać się z jak najlepszej strony, bo to jest wielka duma. Co będzie w przyszłości, zobaczymy. Ja swoją grą na boisku w Ekstraklasie muszę pokazać, udowodnić nowemu trenerowi, że Grosik w tej reprezentacji jeszcze się przyda i to nie raz.
Grosik, do zobaczenia na kadrze w marcu w takim razie.
Dziękuję.
Panie Kamilu, bardzo podobną statuetkę pan już w szafie ma. Czy pamięta pan za jaki rok i w jakiej kategorii?
Jeszcze raz?
Podobną statuetkę pan już ma. Jaki to był rok i jaka kategoria, czy pan pamięta?
A to żona, nie, nie, a tak chodzi?
Żona odbierała, tak.
Żona, żona odbierała w dwa tysiące osiemnastym roku e, za najaktywniejszego piłkarza w social mediach. Chyba coś takiego.
Tak.
Tak jest. Wtedy najaktywniejszy w social mediach, teraz ligowiec roku, Kamil Grosicki.
Wielkie brawa, Grosik, dziękujemy.